Cześć, nie słyszeliśmy się od jakiegoś czasu, ale ja bardzo lubię nagrywać audio i mam nadzieję, że Ty też to lubisz. A dzisiaj chcę zaprosić do nowego cyklu, do spotkania z małą, piękną książeczką Przestań cierpieć, zacznij kochać. Miłość przyciąga wszelkie dobro Wernera Ablasa. Właśnie przed chwilą skończyłam nagrywanie filmu o tym, jak ważne jest, jak ważna jest świadomość, jakich słów my używamy, no bo te słowa przecież pobudzają pewne stany w nas i wzmacniają pewne emocje. I mówiłam o tym, żeby zwrócić uwagę w szczególności na to, jak używamy słowa chcę. Dlatego, że słowo chcę niesie ze sobą taką przestrzeń braku. A ponieważ nasza energia podąża za uwagą, więc chcę może przynieść coraz więcej chcenia, a brak może poszerzyć tylko brak. I zaproponowałam, żeby zamienić to słowo na wybieram, ponieważ ono już jest nośnikiem zupełnie innych jakości. Dlaczego mówię o tym w tym momencie? Dlatego, że w pewnym stopniu ta książka będzie właśnie o tym. Wybieram miłość. I tutaj autor pokosi, po, pokusił się o mm, taką tezę, a dodam, że on przez długie lata zajmował się przestrzenią rozwojową, zna bardzo wiele technik, sposobów pracy i to w odniesieniu do y, różnych dziedzin, różnych kontekstów. A summa summarum ostatecznie w tej książce napisał, że jest tylko jedno ćwiczenie, które jest warte zachodu tak naprawdę i które może zmienić bardzo wiele w naszym życiu. Jest to ćwiczenie miłości, miłości do siebie. No i o tym będziemy mówić i z tym będziemy sobie pewne rzeczy rozjaśniać, może trochę nawet pracować. Przeczytam Ci, żebyś wiedział, wiedziała, jaki jest ton tej książki, jaki jest nastrój, więc przeczytam Ci kilka stron, a potem już będziemy sobie bardziej omawiać pewne rzeczy. Tajemnica rezonansu. Różne są przyczyny cierpienia. Choroby, kalectwo, ból, depresja, lęki i fobie, złość, gniew, rozczarowanie, smutek, niespełniona miłość, samotność, poczucie braku własnej wartości, problemy materialne, brak pracy i wiele, wiele innych. Ale nie ma ani jednego stanu cierpienia, którego nie uleczyłaby lub przynajmniej nie złagodziła miłość. A więc przestań cierpieć, zacznij kochać. W dalszej części książki pokażę, że do tego potrzebna jest tylko Twoja decyzja. Mówiąc o miłości, nie mam na myśli przede wszystkim uczucia między kobietą i mężczyzną, lecz miłość niezależną od osób, obiektów, okoliczności czy warunków. W języku starogreckim zwaną agape, czyli miłością niebiańską, w odróżnieniu od eros, czyli miłości pożądającej, i fila, czyli miłości przyjacielskiej.
Aby kochać miłością do miłości, czystą miłością agape, nie musisz stać się świętym ani oświeconym, czy też pracownikiem światła. Nie musisz wyrzekać się własnych emocji i na przykład już nigdy z nikim się nie kłócić. Nie jest konieczna medytacja, wizualizacja czy otwieranie czakry serca. To jest o wiele prostsze. Każdy może nauczyć się świadomie wzbudzać w sobie agapę. W każdej sytuacji życiowej kochać miłość, zakochać się w cudownym uczuciu miłości. Każdy, kto zdecyduje się na tę drogę ćwiczeń. Zapewniam cię, że opłaca się przynajmniej raz spróbować. Nie po to, aby stać się drugą Matką Teresą czy kimkolwiek innym, lecz tylko z jednego zupełnie egoistycznego powodu. Gdy kochasz, jest ci po prostu bardzo dobrze. Korzystaj z nieskończonego, pełnego mocy potencjału miłości, ponieważ jest ona istotą, istotą twojego istnienia. Miłość nie jest niczym innym jak wibracją. Wszystko w kosmosie wibruje. Wszystko jest w ruchu. Materia wydaje nam się stała i nieruchoma tylko na skutek naszego ograniczonego postrzegania. Do takiego wniosku doszła współczesna fizyka kwantowa. Nic nie, po, nie spoczywa, wszystko jest w ruchu, wszystko wibruje. Tak głosi również Kybalion. Filozofia hermetyzmu uczy, że nie tylko materia, lecz każda myśl, każda emocja, każdy stan ducha ma swoją charakterystyczną wibrację. Przy czym pozytywne, budujące myśli i uczucia, jak miłość, nadzieja, pokój i harmonia, mają wyższą wibrację niż nienawiść, zazdrość, zawiść czy gniew. Im wyższe są nasze wibracje, tym mniejszy wpływ mają na nas niskie wibracje z zewnątrz. Możemy dostroić swój umysł do dowolnego poziomu wibracji, gdyż nasz, nasz mózg również wibruje w określonym zakresie częstotliwości. Tak jak radio z zakresem U K F nie odbiera fal średnich, człowiek o zatwardziałym sercu nie przyciągnie do swojego życia wydarzeń, które mógłby określić jako pełne miłości. Nawiasem mówiąc, wiesz dlaczego przy odbiorze fal U K F pojawia się wiele mniej zakłóceń niż przy odbiorze fal średnich? Częstotliwość fal U K F jest wyższa. Podobnie dzieje się z nami. Gdy wibrujesz na najwyższym poziomie, na poziomie miłości, zakłócenia w twoim życiu zmniejszają się do minimum. Przeżywanie świata zewnętrznego zależy bezpośrednio od częstotliwości naszych wibracji na poziomie emocjonalnym. Odnosi się wrażenie, jakby istniało jakieś tajemne porozumienie pomiędzy wnętrzem człowieka a światem zewnętrznym. Jeśli jesteś uwięziony emocjonalnie na niskiej wibracji, jak obojętność, brak akceptacji czy lęk, wszechświat, a przynajmniej ta jego część, którą postrzegasz, czyli twoje bezpośrednie otoczenie, reaguje problemami, trudnościami i przeszkodami, które wydają się prawie nie do pokonania. Możesz dojść do wniosku, że ten świat jest ci nieprzyjazny albo że jesteś mu całkiem obojętny.
Jeśli natomiast znajdujesz się na wyższym poziomie emocjonalnym, akceptacji swojego życia, fascynacji lub miłości, to wszechświat odpowiada sytuacjami, które odczuwasz jako pozytywne i konstruktywne. To, co poetycko określiłem tajemnym porozumieniem, z naukowego punktu widzenia jest prawidłowością, prawidłowością natury. Chodzi tu o zasady rezonansu. W fizyce mówi się o rezonansie wtedy, gdy częstotliwość drgań pobudzających i pobudzonych pozostaje w harmonii w stosunku wobec siebie. W tym stanie możliwe jest optymalne wzajemne oddziaływanie między systemami. Znamy takie oddziaływanie także ze sfery stosunków międzyludzkich, co wyraża się na przykład w powiedzeniu nadajemy na tych samych falach. Właściwie powinno się powiedzieć wibrujemy z tą samą częstotliwością lub jesteśmy w rezonansie. Wszechświat nie jest przestrzenią, w której ciała egzystują same z siebie, oddzielone od innych, lecz jest systemem zależnych od siebie istnień, polem wzajemnych relacji. Chociaż postrzegamy siebie jako całkowicie niezależne, odrębne jednostki, ostatecznie wszystko jest ze sobą połączone, wzajemnie na siebie wpływa i funkcjonuje jako całość. Gdy uświadamiasz sobie, jak bardzo jesteś zależny od czynników zewnętrznych, od ziemi, nieba, powietrza, wody, słońca, roślin, zwierząt, gdyby to wszystko znikło, nie byłoby również ciebie. Powietrze wokół ciebie jest tak samo ważne jak twoje płuca, którymi to powietrze wdychasz. A potrzebujesz nie tylko powietrza, potrzebujesz wszystkiego we wszechświecie, żeby w ogóle móc, móc być sobą. Niekiedy zdarza nam się odczuwać bardzo wyraźnie jedność z naturą, gdy zachwyci nas piękny widok, na przykład zachód słońca nad morzem, wzruszy uroda kwiatu, ujmie głębokie porozumienie ze zwierzęciem. Łączność z drugim człowiekiem dostrzec można czasami w kontakcie telepatycznym, zwłaszcza między osobami, które łączy silny związek emocjonalny. Odczucia i emocje przesyłane są bez anteny i kabla, tak jakby te osoby same były nadajnikiem i anteną. Wtedy wiemy, że ktoś o nas myśli, a nawet to, co myśli, chociaż nie potrafimy sobie tego wytłumaczyć. Albo dzwoni do nas osoba, o której właśnie pomyśleliśmy. Związki takie ujawniają się ze szczególną siłą w sytuacji niebezpieczeństwa bądź śmierci. Co więcej, mogą poruszyć lub unieruchomić materię w otoczeniu odbiorcy. Coś takiego przeżyłem sam w dzieciństwie, gdy rankami często przebiegałem do sypialni rodziców i gramoliłem się do ich łóżka. Dokładnie w chwili, gdy umarła moja babcia, otworzyły się drzwi szafy w sypialni. Dobra znajoma mojej mamy opowiadała z kolei, że w chwili, gdy jej syn zginął na wojnie od kuli, ze ściany w pokoju spadło jego zdjęcie. Ktoś inny mówił mi, że u niego w domu zatrzymał się zegar w chwili, gdy bliski człowiek Gdy bliski członek rodziny poniósł śmierć w wypadku. Po przeprowadzeniu odpowiednich badań można by z pewnością napisać o takich zjawiskach całą książkę. Ja jednak chcę tylko pokazać, że żyjemy w świecie, który w swym wnętrzu składa się z wibracji, a jego części wchodzą ze sobą w rezonans. Chociaż nie musisz tego wiedzieć, ani w to wierzyć, żeby korzystać z zasady rezonansu, to jednak w jej zrozumieniu może Ci pomóc informacja, że jesteśmy istotami energetycznymi. To, co wiemy o sobie w świecie materialnym, jest tylko niewielkim wycinkiem naszego istnienia, naszego ja, niczym koniuszek palca wystający z dziury w drewnianym płocie, za którym znajduje się prawie całe ciało. Nasza prawdziwa natura, nasze ja za drewnianym płotem to miłość. Miłość wszechogarniająca, agape. To ona jest źródłem wszystkich innych rodzajów miłości. Niezmienna, niewyczerpana, nie oczekuje niczego w zamian. Gdy jesteś nastawiony na miłość, automatycznie pozostajesz w rezonansie, a zatem i w harmonii, w jedności ze swoim najgłębszym ja. Przeczytałam ten fragment. Mam nadzieję, że książka Ci się spodobała i to, co mówi autor. A dalej będzie jeszcze ciekawiej. Zapraszam.